Jeżeli chodzi o rynek CNG w Polsce, ten rynek przez wiele lat był w fazie stagnacji. Było to związane z pojawieniem się akcyzy i w związku z tym dodatkowych kosztów. Od 2 lat udało nam się ten rynek rozruszać i w związku z tym kolejne miasta decydują się na tego typu rozwiązanie. Tak naprawdę w perspektywie ostatnich półtora roku jest to już praktycznie 6 nowych miast dużych, tak jak Warszawa, miast wojewódzkich, które też się decydują, jak Kielce, które się niedawno zdecydowały na takie rozwiązanie, czy miast średniej wielkości, na przykład jak Tarnów, czy Łomża, czy Suwałki. Te wszystkie miasta w ostatnim czasie się decydują na to rozwiązanie. Jedna ze spółek w naszej grupie, spółka dystrybucyjna, zgodnie z ustawą musi wybudować w Polsce w 70 lokalizacjach miejsca, gdzie będzie można zatankować samochód napędzany CNG. W związku z tym nie będzie bariery takiej, która jest w tym momencie dla zwykłych samochodów osobowych, czyli jak dopasować trasę, żeby zatankować. W perspektywie praktycznie półtora roku tych lokalizacji będzie 70, więc jest to już jakby gęsta siatka, gdzie będzie można te auta tankować i to jest jakby najważniejsze. Z drugiej strony my skupiamy się jako nasza spółka na transporcie publicznym i promujemy to rozwiązanie i budujemy dedykowane stacje dla klientów, tak jak na przykład teraz kończymy inwestycje w Warszawie. My nie inwestujemy, namawiamy samorządy, samorządy są inwestorami, ich spółki komunikacyjne ogłaszają przetargi na budowę takich stacji i jednocześnie na obsługę tej stacji, czyli dostarczanie też paliwa przez lata i w ten sposób jest realizowana inwestycja, więc my jesteśmy wykonawcą, a koszty ponoszą samorządy, ale odzyskują je w cenie paliwa, które jest niższe o kilkanaście procent od ropy. Z rozwiązań CNG mogą korzystać też indywidualni kierowcy. Są takie pojazdy, szczególnie jest to popularne rozwiązanie w Niemczech, w Czechach. My nadrabiamy zaległości wieloletnie w tym obszarze. Dla użytkownika auta niczym to się nie różni od samochodu napędzanego na benzynę czy ropę. I te stacje tankowania i punkty tankowania, które buduje spółka dystrybucyjna, będą ogólnodostępne i każdy z nich będzie mógł skorzystać tak jak ze zwykłej stacji benzynowej. Nasze działania wpisują się w działania rządu, dlatego że przyjęto ustawę o elektromobilności i paliwach alternatywnych. My jesteśmy właśnie, gaz jest paliwem alternatywnym i obok rozwoju elektromobilności jest wspierane wprost Gazomobilność i powstaje teraz Fundusz Transportu Niskoemisyjnego i w ramach środków, które będą przeznaczane na zakup samochodów i na budowę infrastruktury, też są przeznaczone środki na samochody napędzane gazem. Jest to jakby rozwiązanie uzupełniające się i w zależności od sytuacji to samorząd dany będzie decydował, czy zdecyduje się w tym przypadku na zakup autobusów gazowych czy elektrycznych, no ale my jesteśmy wpisani w jedną ustawę. Stacji ładowania docelowo ma być do 2025 roku 110, ale w pierwszym okresie, czyli praktycznie do końca przyszłego roku, będzie ich 70, więc w miastach tak naprawdę powyżej 50 tysięcy mieszkańców wszędzie takie miejsce, gdzie będzie, to nie musi być oddzielna stacja, to może być na przykład punkt gdzie na stacji zwykłej benzynowej, gdzie będzie umiejscowiony dystrybutor, gdzie będzie można zatankować ten gaz CNG, tak jak się tankuje LPG, czy benzynę, czy ropę. I to jest jakby duży atut. Ważne jeszcze, jeżeli chodzi o wsparcie na ostatniej prostej, jest kwestia zniesienia akcyzy na ten rodzaj paliwa. Daje to dodatkowe 10% oszczędności na paliwie, bo akcyza wynosi teraz niecałe 11%. W związku z tym już Komisja Europejska nie wniosła uwag i jesteśmy na ostatniej prostej, żeby w Polsce była zerowa stawka akcyzy na to paliwo, co przełoży się wprost na portfele Polaków korzystających z takiego rozwiązania.